Pierwszy rozbiór Polski dokonano już w tysiąc trzydziestym pierwszym roku. Mowa o obaleniu władzy przez Bezpryma i jego odesłaniu insygnii koronacyjnych cesarzowi Konradowi drugiemu. I już wam o tym opowiem, a wy w międzyczasie zaobserwujcie mój profil. Gdy na zachodniej granicy Mieszko drugi bronił się przed kolejną wyprawą Konrada drugiego, na tereny wschodnie wkroczyli w imieniu Bezpryma książęta ruscy Jarosław Mądry i Mścisław Chrobry. Mieszko drugi, zajęty obroną Łużyc, a zarazem pozbawiony sojuszników, nie miał możliwości odparcia drugiego ataku i uciekł z kraju. Udał się do Czech. Tam został uwięziony i okaleczony na polecenie księcia Oldrzycha. Jarosław Mądry przyłączył do Rusi Grody Czerwieńskie, zaś na tron polski wstąpił Bezprym. Wkrótce po przejęciu władzy Bezprym odesłał cesarzowi polskie insygnia koronacyjne. Tym samym zrezygnował z tytułu królewskiego i uznał prymat zachodniego sąsiada. Insygnia osobiście dostarczyła do Niemiec żona Mieszka drugiego, królowa Rycheza. W tysiąc trzydziestym pierwszym roku wraz z dziećmi Kazimierzem, Gertrudą i jedną córką